Co wy tu robicie w ogóle?
O, patrz na samolot.
Co tu się dzieje? Co robi ten samolot?
I
Koniu!
Dobra, w sumie to trochę nudno tu. Siedźcie.
Nie, no dobra, jedziemy, jedziemy.
<laughs> Znów trup, no! Znów mi przeskakują te trupy przed ryjem. Znów trup przeleciał! Znów trup mi spadł, stary! <laughs> Witamy serdecznie z cmentarza. Patryk Rojewski, tu umarła nuda, tu umarło dużo nud, bo z The Shielders nie ma nudy. Witam kochani bardzo serdecznie. Barak, Gierek, Sylwester, Smoki, oczywiście dużo innych osób wchodzących w skład The Shielders, jak i nasi przeciwnicy, czyli przyjaciele, czyli widzowie. Róbcie SS-y, pochwalcie się rodziną, jedziemy.
Siemanko!
Dzień dobry, witamy.
Siemanko.
Nie mam rodziny.
Witam w moim okopie. Co dzisiaj będzie z puszki?
Mama na YouTubie będę.
Mama na
Pozdrawiam
Matka, otwieraj szampana!
YouTubie jestem.
Wody gruntowe!
Wody gruntowe!
Na YouTubie będę!
Mamo, zamknij okna, bo kamienie latają.
Prowieti, aquagrico.
Barak, czekaj,
Barak, oznaczaj A. Już przez ciebie straciłem tyle punkcików.
O, przepraszam, jadę motocyklem, nie?
Ty dowódco, ty.
No nie!
No nie!
Murzyn się zrespił.
Kurwisonie.
Już samoloty.
Murzyn czekał na respa.
Dobra, dawaj, czwórka. Jedziemy, ładuj. Strzał. Nie. A już myślałem, że będzie fajna scena, nie.
Znaczy, o, ale mnie zastrzelili! <laughs> Straciłeś drivera. Dobra, skoro mapa Monte
Ze wszystkich stron bili.
The Shielders.
Carlo, to chyba snajper. Idą.
Ale to było genialne, nie tak pięknie, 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 a
Gierek tak biegnie, już się cieszy,
Woo!
czarny nagle na motor.
jest, mam miejsce. Smoke się respi.
Mamy tatę gierkę.
Szagy, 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 ciu, ciu.
Mamy tatę gierkę.
Czekaj, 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 ciu,
Ciuf, ciuf.
Chyba czołg stoi na polu.
ciu.
<laughs>
Dobra, to może nie.
Czołg jedzie.
Nieważne, czy wygramy, ważne, czy się bawi.
I pierwsza saperka, oh yeah.
Wow!
No to konkretny strzał.
<laughs> To cię zbombowy.
Stary, dostałem, wszystkie na mnie poleciały, a ja myślałem, że to ja wygram, bo strzelę go, wiesz, amunicją K.
Co to?
Nie, nie wyszło, nie wyszło.
No kiwałem, żeby mnie strzelał i...
Trzeba było strzelić go amunicją KKK.
KKK.
KKKK. Dra KKK.
K, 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 K.
He?
Gierek, to jest czołg, a ty to ignorujesz go.
Kepasa.
Kiełbasa?
Nie, nie ignoruję.
Nie! Nie, tu jest zaś jakiś głupi czołg.
Już go walę.
To wal go, ja ci pomogę swoją amunicją.
Dobra,
Wow! Stary!
Nice, leży.
Jeden pocisk unieszkodliwiłem mu główną broń i tam jeszcze za coś inne punkty.
No, nice.
Ja mam jakiegoś totalnego fuksa w tej grze, bo po prostu...
Jeszcze jeden czołg.
Barak, pierdolisz, jak to zobaczysz po prostu.
Coś czuję, że pierdolę na samym kurde intrze, nie?
Nie, serio, to będzie pan zadowolony, nie?
No to już łapka w górę idzie.
Prowieti, jako
No CJ, tak się otwiera drzwi.
Dobrze, ja nie miałem ładunku dywersyjnego.
To nie ten dodatek,
Zabity w akcji.
Widziałeś to, Gierek.
Tak, widziałem.
Mam cały bagnet w jelicie grubym. Chcesz trochę?
Tak zwany puzon?
<laughs> Trochę tak.
Nie! Nie, tylko nie puzon.
Ale walą, ale walą, ale walą, aj, aj, aj.
Ten uczuć, kiedy straszy coś cię
Ej, oni na B pod wami się w bunkrze chowają.
No, BBB.
To zajmijcie D, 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 O Jezu, różnice.
O matko, ilu ich biegnie tam.
Suzeren! Ja cię zjadę, nie?
Ja już nie wiem kogo.
Ej, dobra, Rojo, dobra pozycja. Już się respię, zajmujemy D.
Nie! Bardzo zła pozycja!
Nie! Gierek, czemu się wdałeś w walkę? Czekaj.
Nie!
Dobra, jest.
Weźcie mnie z tym czołgiem.
Amunicjoni avanti.
O Jezu!
Po co to powiedziałem?
O rany.
Przepraszam.
Respię się, bo może wam się przydać medyk.
Dobra, zajmujemy D.
No to też jest bunkier.
Nie!
Teraz siedzimy w nim. <laughs> Chodź, Rojo.
Ja chcę działo, ja chcę
Nie, ja biorę sobie pelotkę.
Nie ma już działa.
Pewnie zaraz zginę. Szukam przeciwników. Widzę.
Dobra, nic nie ma. Proponowałbym zamknąć drzwi, bo będzie znowu Kevin sam w domu.
No i unieszkodliwiłem ten pojazd, stary.
Patrzcie w górę, samolot!
Zrobiłem to, ja pierdzielę. Ale...
Biega do bunkru jeden.
Nie! Zaś te granaty!
Powiem szczerze, mamy tutaj bardzo koksowych pilotów.
Jakie to jest dobre! Stary!
Granat rzucił.
O Jezu, Marcin tu czekał, nie?
Jakie to było goodie!
Rygluj, rygluj.
Co to?
Rygluj.
Dobra, biorę swój ulubiony pojazd pod tą grę.
Jak on się tu w ogóle przemycił, ten cwaniak?
Ej, to jest świetna mapa na robienie beczek.
Świetna mapa na zdejmowanie głupich samolotów.
To też.
Czerwony mechanik. Zdrada stanu.
Bez kitu. Kto mnie teraz będzie młotkiem walił?
Jak? Nie! Było tak fajnie. To jest moje działko, chciałem sobie postrzelać. Kto jest w czołgu? Barak, dobrze! Idą... Barak w czołgu! Idą punkty! Idą punkty.
Gdzie jedziemy? Gdzie jedziemy? Mów.
Jest czołg w baraku, je tak!
Dobra, pierwszy.
Witajcie moje punkty. Tylko że tu mam...
I teraz będę podjeżdżał pół godziny.
Nie! Zmieściłem się do baraka.
Nie! Anonimowaty gracz.
Żołnierze strzelaj, podgrzejmy atmosferę.
Mnie tu nie ma.
Dobra.
Z shiftem, z shiftem!
Sprint jest pod altem! Sprint jest pod altem!
Barak czołg wyjechał!
Gdzie?
Mamy dupę,
Za wami!
Jak?
Już cofam, cofam!
stoi.
Turlam się.
Podpalę gaz, będzie większy wybuch. Nie.
To nie ta gra.
To nie ta gra.
Wow!
Barek, co ty Barak!
Czekaj.
Offroad!
Dobra, zniszczyłem ten czołg.
Barak wie... Lecą zakład, że pierwszą zabawką Baraka, wiecie jakie są
Wjedź do góry.
Ej, potrzebuję mechanika tutaj.
te armimeny zielone, że to taki mały plastikowy zielony czołg.
Czołgu, to zasadzka! To zasadzka!
B nam się wino.
Znaczy, że się palę, nie!
Ja ci ufam, Barak. Barak, ufam tobie.
Nie ufaj! Ufam to. No już mnie szturmowcy!
Dobra, jednak ci nie ufam.
Co tu się wyprawia? Smoke, przeżyj.
Mam was gdzieś! Cofam się! Nie będę walczył w tej wojnie, jestem makaroniarzem.
No kto się odrodził?
Makarony.
Panowie, powiem tak, uratowałem czołg.
Dobrze, respię się.
Nie! Pixel!
Ja potrafię wyciągnąć każdy pojazd z ognia.
Zdejmij tą eskę, zrywam ci.
O kurde! Lewa strona!
No to konkretny miałeś, konkretny rest.
Zjebali mi działo.
Naprawiam go, naprawiam go, spoko.
Dobra, może tu się uda.
Dobra, ja cię na derespie i ten, i pleski jakieś tam zatrzymam.
Ktoś mi zabrał czołg.
Dobrze, że trzymamy to D, bo oni są w potrzasku i to taki...
Zabrali nam czołg, co jest? Halo?
Powiedz mu, żeby wysiadł.
No, my to ładnie to trzymamy.
Wysiądź, kolego, halo.
No i dobrze, bo tu jest moje super działko.
No nie no, jakiś klimcio.
No.
Moje super działko. Zajęte super działko jest.
Nie! O bądź! Kurde!
Dobra, będę ochraniał go.
Naprawiam to. Dobra, muszę naprawić.
Dobra, wysiadam naraz. Od lewej jest.
Adam zajmują. Biorę czołg.
Uratowałbym ten czołg. Uratowałbym ten czołg, Gierek.
Biorę czołg.
No ale no widzisz, no wsiadł.
Ach, dobra, czyli wiadomo, kogo nie przyjąłem do ekipy, wiadomo.
Co poradzisz?
Oż ty w życiu. Dobra, jest. Uuu, moje! Zaklepuję.
Dobra, i Smok, to ty teraz sobie pograj czołgiem, pobaw się.
Dobra.
Jak to w czarnej naturze kradzież pojazdu.
Są sami nasi.
Na porządku.
Tieni, amunizioni.
No, barak jest, respi się na tobie.
Dobra, proponuję zająć B, bo działo przeciwpancerne wali w naszych.
Patrz, Barak chciał ci plecy zrobić, kurwa, widzisz?
Bardzo dziękuję, nie no.
Widzisz? Widzisz? Widzisz?
Dobre, dobre, lubię to.
Nie, tylko nie te głupie granaty! Ja. Jak tu się można bawić na milion sposobów. Co ja walę w ogóle? Tam był człowiek?
Trochę tak.
Dobra, ochrona, ochrona. Respcie na mnie, potrzebuję ochrony. Bo mam tu kamerę na statywie fajną.
No, niestety ja uciekam z tego czołgu.
Kurde! Ale tu ich jest dużo.
Nie zaś te granaty, nie!
Bo się...
Nikogo nie ma pomocy!
Czerwony mechanik na D w bunkrze.
Gierek już się respi, czekaj, czekaj!
Są!
Czekaj! Czekaj!
Na D w bunkrze jest.
Nie będę przeklinał, bo się rzecznik praw dziecka dopierda...
Nie!
To znaczy...
Na B, na B, na B.
Nie, Barak, mieliśmy zrobić tą wstępniawkę, że witamy serdecznie, theshielders jest z nami Barak i Barak.
Powiedz to, co miałeś powiedzieć.
Musieliśmy go zakneblować.
29. klasa szturmowa dziękuję.
Halo?
Nie, i cały czas.
Zabawa.
Zabawa.
Kurwa!
O nie, on się wyrwał!
Wyrwał się! Biegnie do was szturmowiec wroga! A nie, sorry. To... Ale warzywo! Nie, nie było tego!
Dobra, przejmujmy to, przejmujmy to.
Nie było tego. Nie Jakby co to gra ktoś...
Czołg na C, czołg na C.
Zygi będzie pamiętać.
Nie pamiętasz tego. Ja cię zapamiętam, jak będziesz pamiętał.
Hepalumpy pamiętają.
Dobra, musimy trzymać 3 punkty, inaczej jest...
Wilson, 13.
Nie, to jest czołg!
A wiedziałem, żeby brać Amię. Ej, ale obrywają, obrywają, walić to.
Tak, dobrze.
A w ten czołg,
Ten czołg obrywa i to ostro.
Mnóstwo czerwonych smerfów na B biegnie.
Dobra. Woo.
Ciężkie uszkodzenie pojazdu.
A, jest z nami Grimbo, zapomniałem przedstawić.
A,
Tylko że Grimbo jest liderem innego teamu. Zaś ten czołg!
Ale jest u nas,
tylko jestem przeciwwagą dla Baraka.
Oj, Pixel, szykuj się tym czołgiem, jak ty na Mazury przyjedziesz, to gościu.
Skąd?
Czekajcie, ja jestem na E.
weź to ogarnij.
To jest ciekawa opcja.
Chłot Automatic? Co to jest za pukawka?
What?
Wilson, daj apteczkę.
Chłot.
A, nieważne.
Chłot Automatic to jest 26-pociskowy karabin maszynowy. Nie polecam.
Barak, na E dawaj.
Nie polecam, dobra.
Najpierw czołg trzeba tu dorwać.
Nie mam nic na czołg.
Też nie mam. Roy, amunicja, potrzebuję.
Dobra, jasne. To chodź do mnie.
Dobra, biegniemy to B, panowie.
Sorry, bo ja chciałem jeszcze z kuszy ten czołg dojechać. On żyje jeszcze? A już nie.
Ta, pojechał.
No tak, czy jest The Shielders?
Dobra, nie mam czasu.
Nie ma.
Dobra, Roy, chodź z nami. Dasz nam amunicję na punkcie E.
Na E. Dobra, nie ma problemu.
Bombowiec wroga.
Profilaktyczny Greenie.
A nam przejmują.
Cześć, muszę.
No dobra.
My też potrzebujemy.
Mamy czołg! Jest czołg! A to jest wroga czołg!
Nie.
Jakim cudem? Przecież to jest wroga czołg!
Te granaty! Kurde!
Czołg tu kurwa wjechał do tego domu.
Nie, on się zrespił, ja go podpalam! Co za bzdura pomocy!
To jest.
Respcie na mnie jakby co, on mnie nie widzi.
No respie się, już respie, już idę, już idę.
Respie się.
I mam na ammo od razu, no. Co? Ale przed ryjem, ja chciałem w niego wejść, nie? Czekaj, przecież ja... A nie, ja mam te mocniejsze granaty? Nie, nie mam.
Ale tam jest Zabijcie tego.
Jest ten głupi czołg.
O Jezu, nie trafiłem.
Gościu? Leży. Woohoo!
Czołg się wycofał, oberwał ode mnie z granatów.
No dobra, zajebiście, idę do ciebie, kurde. Przydałby się medyk tutaj.
Samolot!
Jak to samolot? Co tu robi
Ja go zestrzeliłem!
Jaki hit!
Co w ogóle? Co?
O kurde!
Halo.
Załatwił mnie. Przed nami gruby.
Dobra, podpalam coś.
Dobra, gruby bardziej nie żyje.
Co tu się wyprawia, nie? Co tu się dzieje?
No ja Ja wiedziałem, jaki samolot zestrzelić.
Dałem tą akcję, nie?
Żeby
Co tu jest samolot? Kurwa? Co tu strzela?
Jak strzelałem w głowę, Marcin!
Ten już ścina głowy!
Ja, to jest najlepszy odcinek na świecie po prostu.
Ej, dobra, tracimy C, tracimy B.
Dobra, musimy coś zrobić, bo jest lipa.
Czołg jest na A.
Nie wiem, kto jest...
Nie wiem, biorę czołg.
To jest po prostu...
Ja biorę myśliwiec, spróbuję się gdzieś przebić.
<laughs> Idę w samolot.
Tylko po to,
Nie ogarniam lądu, idę do nieba, kurde. <laughs> Smoke, puść mnie na działko. Nie.
Ja jestem kierowcą, więc no ja cię nie puszczę na działko.
Nie, nie, bardziej mówiłem do tego. O, dzięki, mordo. Dzięki.
O Jezu.
Oj, oj.
No, ekstra.
To się zrespiłem.
<laughs>
Spoko.
Nie, dobra, bo to...
Nie, coś jest tu jest nie tak, coś tu jest nie tak, musimy coś...
Coś jest nie halo.
Za dużo... Kurde, Monte Kappa, dlatego tej mapy nie bierze się.
Sam ją chciałeś.
Wiem.
Bez kapy.
Bez kapy.
Dobra.
To parkuje samolot w lesie.
<laughs> Strasznie lubię tą mapę.
Ale draka, co? Draka? <laughs>
<laughs>
O Jezu! Zabił mnie krem Nivea mnie zabił.
Oj, oj, oj.
No i ładnie.
Fuck. Jedzie czołg z daleka.
O kurde mole.
Na nikogo nie czeka.
Czeka.
Kurwa.
Łaskawy.
Wyślij nam pakunek biały.
A propos konduktora. <laughs> Chyba Sztormu jechał pociągiem.
Właśnie
Ojej.
Zobacz się, ewakuacja, ewakuacja na C1. 10. Dobra, wiesz co,
O nie! O kurde. Draka, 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 braka, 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 pozdrawiam baraka. A mamy dwóch baraków, jednego w tu, jednego tam.
Jednego takiego nieznanego. Łe.
Tak, ale to chyba nie jest swój skillowy spadkobierca.
Nie. Chociaż nie wiem, nie testowałem. Ale czekaj, sprawdzę status.
O nie, Zacha dostał.
No właśnie sprawdziłem, bo nie chciałem mieć tekstów bez pokrycia.
<laughs> To chyba tak.
<laughs>
Dobra, no nie wiem, odbijamy te punkty, ale oni zawsze mają przewagę tych trzech.
Nie, no dobrze, wyrównany temacik i to jest okej. Czy mi coś wali zza pleców, elo?
Tam jest różnica!
Aha!
Starek typa, uciekaj!
Nie, oni nie wiedzą, że ja tu jestem. Otworzę ogień.
No, chyba już wiedzą, bo granat!
Jednego zabiłem, przepraszam.
Drugi granat!
Ej, zestaw wartownika jest w środku na B.
Zestaw Wardęgi? Jaki?
Wartownika!
<laughs>
Sasza!
Saperkę mu!
Dostał.
Pomocy, dzięki!
Zestaw Wardęgi!
Zestaw Wardęgi.
Zestaw Wardęgi, uniform więzienny.
Aha, oni są też tu! Fuck!
Ta.
Oni są rojo wszędzie!
Czołg jedzie na A, albo coś w tym stylu.
Uncle Black!
Dobra, nie wiedzą, że tu jestem.
Piasty siema.
Nikt nic nie wie.
Ja to mam, ja wymieniam niki poszczególnych graczy, tych, których zabiję, bo śmiesznie.
Wiedzą, wiedzą.
<laughs> Dobra, w końcu wydam rozkaz.
Dlaczego to nie leci? Co mnie blokuje?
To jest samolot z ziemi.
<laughs> Samolot z ziemi. Jezu, jak to jest ciężko.
To niestety nie Battlefield 4, że tu się fajnie...
O Matuniu.
Ale payback, Marcin! O, teraz dostałeś, kurde, bagnetem w czaszkę.
No właśnie słyszałem takie chlupnięcie obok siebie.
O, to ja lubię. Nie jeszcze nie czołgiem, nożowanie. To jest piękne.
Nie, jak mnie... Sylwek?
Uwaga!
Panie Sylwie?
Dawaj!
Dzięki.
Jeszcze jeden tu jest.
Tak?
Kasacą! Ktoś puścił bąka. Chyba czysto.
Chyba tak.
Jadę motocyklem.
Ktoś mnie chyba gonił z nożem, ja sobie specjalny granat pod nogi rzuciłem.
I znów leżę w kącie.
Jadę motocyklem.
Nigdy nie sądziłem, że komenda idź do kąta będzie tak dobra. Są najlepsze miejscówki w bunkrach. Dobra, gdzie ciśniemy mordę?
Wow! Wow!
Tam gdzie jest przeciwnik.
Odbijamy B,
B? Dobra.
B albo D.
Dobra, mam blisko B.
Zygi, pozdrawiam cię, to było dobre.
Snajper tu gdzieś jest. A nie, to Zygi.
Snajper stoi,
Wiecie, ja odwaliłem taką akcję. Jadę sobie motocyklem, wypierdoliłem z nim powietrze.
No.
Wyskoczyłem, poleciałem jeszcze wyżej.
Woo!
Spadłem za skałę, Zygi mnie szukał.
Marcin, zemsta.
<laughs> I go zastrzeliłem.
Czołg, czołg, czołg jedzie na C.
Kurde, słyszę tuptanie, nie podoba mi się to tuptanie.
No, ej, powiem szczerze, robi się ciekawie. Mamy 3 punkty.
Czołg wjechał na...
Czołg
Medyk by się
Próbował
wjechał, jedzie.
przydał.
wjechać.
Czołg wjechał i wjeżdża kolejny.
Ładnie.
Czołg nie dał rady wjechać.
Samolot chyba chciał wlecieć.
No samolot też chciał wlecieć.
<laughs> Znów trup, no! Znów mi przeskakują te trupy przed ryjem. Doskonałe.
Co to za ragdoll, to nie GTA.
No, serio.
O Boże. Grimek sobie radzi tam.
Tu Ragdoll jest very strange.
Willy.
Ten samolot, powiem szczerze, nas osłania, nie?
Jest jak mi się fajnie gra z tymi ludźmi.
Patrzę sobie zasadzka na czołg.
Nie!
A nie, którego już nie ma.
Masa ludzi przed tobą ze skałą, uważaj.
Tak?
Tam jest drugi czołg!
Wilson w sensie.
O!
Woo!
Albo smoke, 11 metrów ode
Blaskowicz!
Dobra, jedziemy, granat i do przodu.
mnie jest smoke.
No niestety, biegłem do ciebie, ale...
Najlepsza
A,
Ale
stylowa.
czerwony mechanik.
Nie!
O, jest pełno ludzi przed wjazdem na tunel do C.
Panie Scout 61 RU podkreśnik S duże.
Czołg, czołg. Dobra, do wszystkich we Włoszech.
B już... B przejmują.
Szturmowcy do tunelu, żeby bronić C przed czołgiem.
C przed 4. What? What?
Nasz sterowiec.
What?
<laughs> Znów trup mi spadł, stary!
Jak ten mechanik!
Ja nie mogę po prostu,
DJ,
Jeszcze jeden tu jest, jeszcze jeden tu jest.
Tak?
Tam jest dwóch!
No nie, no serio?
Nie ma już żadnego.
Dawaj.
Dzięki, no.
Kolejny!
Ale z której?
No, dzięki!
To jest nasz czołg? Boże, jak to jest, nie jest nasz czołg!
To nie jest nasz czołg, o kurwa, to nie!
Jeszcze dwóch tam jest, barak.
Łe! Mam czołg z pleców! Stary, rzuciłem
Gdzie ja rzuciłem ten gra... Fuck.
Niszczy ten czołg, sterowiec!
Aktywowaliśmy.
Dawaj.
Dzięki, medyk.
Gerson, dawaj.
Chyba amunicja by mi się przydała.
Przy mnie?
Gerson, Anon, do nas. I Sibon.
Nie, nie, brzydki grat, nie widzisz mnie!
O Jezu! Czołg i piechota! DJ, kurde, nie podnoś mnie!
O kurde, co tu się dzieje?
Jaka ekipa, nie? Wlecieli mi tu.
Gruby the game.
Dobra, nie wiem,
Może to jest ten twórca Gruby the Game.
Ja idę na sterowiec.
Cokolwiek.
O Boże. A, sterowiec zajęty, jaka szkoda.
Nie, on dopiero się pojawia.
Aha, dobra, nieważne.
Zaraz, zaraz wejdzie tam.
Dobra, walić sterowiec, lepszy jest czołg Behemoth.
Sorry, że nie mogłem wam dać tej amunicji, bo dostałem trzonkowy pod nogi.
Barak, czołg jest na.
Sterowiec już full zajęty.
To jest jakiś, to jest jeszcze...
Ło. Dobra, ja cisnę na D, możesz oznaczyć barak, chociaż nie wiem, gdzie ty chcesz iść, gdzie masz bliżej. Na B masz bliżej.
Powiem ci szczerze, ja bym najlepiej siedział w miejscu.
<laughs>
Sami nachodzą. Ej! Wiem, że tu jest pełno typa, ale mnie podnieś. Zemści.
Dawaj.
Co to było?
Zemsta.
Jaki niecny czołg. Dobra, pieprzyć to, ja biorę kurde tego.
Na C jest czołg. Dobra, zajmuję wszystkie punkty oprócz tunelu.
Ja biorę rusznicę i do widzenia.
Jazda, jazda. Ej, ale powiem szczerze, mamy moc, mamy dużą szansę ze sterowcem teraz to wygrać, tylko sterowiec musi być dobrze wykorzystany.
Ej, kierujcie ten. Sterowiec na...
Jakiś.
No właśnie.
Najlepiej na tunel albo punkt B.
Na C albo...
Sterowiec jest nasz, Rojo.
Musicie przejąć te działa stacjonarne, nie?
Dobra, TJ nie podniesie.
Przede wszystkim działka lotnicze.
Wow! Jak to wyszło?
Leciałem do gościa, ktoś się zrespił.
Ty właśnie zrobił Nintendo samolotem na tym sterowcu.
Ale miejscówka.
Działka przylotnicze. O, dobra, niszczyć wszystkie na mapie.
Wow! Znów strzelba potwór, barak! Znów trup przeleciał!
Nice!
To jest bez kitu.
To ja lubię.
Barak plecy!
Kurde.
Dobra, mam go, Zacha znowu.
Zacha pewnie się śmieje z tego powodu. Tam na końcu tunelu coś jest, jakiś ziomek.
Tak, właśnie.
Tu coś, tu jest coś. A kurde, ale jeb! Zeskoczyłem i...
Ktoś w środku siedzi, czy
Mamy jakichś medyków w ogóle?
Nie wiem. Nie wiem, co się dzieje.
No generalnie Ja jestem medykiem w powietrzu.
Doskonałe.
A tak, to za wiele tłumaczy.
I on tak strzykawki zrzuca. Wchodzą do was do bunkra, wchodzą do bunkra.
Medykiem w powietrzu.
Wchodzą do was do bunkra.
Jestem ogonkiem, dobra, jestem jamnikiem.
Jestem ogonkiem.
Dobra, no sterowiec dobrą robotę robi, ale pełno ekipy jednak.
Show me the tank! Rozwalił mi lu... Ty, kurde!
Ty zły człowieku, ty.
Show me DB.
Nie! Marcin!
Show me your bazooka.
W bunkrze na B jest ziomek z Villar Perosa, bagnetem go.
Zaha jest.
O ty gnoju, ty, ja ci dam debugować. O nie.
Co, stebagowano baraka?
No nie, Ej,
Nie, bo tak podszedł do mnie i mi dwa razy debuga walnął, ale nie na trupa.
Biega. Typ na posterowcu biega.
Aha, on teraz czeka, aż się ktoś respi na działku i fraguje, znam ten typ.
No właśnie mnie tak zdjął.
Ale panowie, mamy sterowiec i my nadal dostajemy.
Dobra, to leży.
Tak. To jest...
Wow, nie, nie leży. Halo, kto? Skąd?
Nikt od nas.
Gdzie?
Nie mam gdzie się
Nikt od nas.
Facet wylądował na sterowcu i rozwala strzelców pistoletem.
A to od nas.
Który?
Czujesz?
No
Zygi.
Zdarza się.
czuję, to jest akcja z GameStopa prawie, nie?
22 HP mu zostało.
No nie, no wchodzę, kurde, i go, kurde, ściągam, no.
Barak, czemu się zrobiłem?
Zabiłem go!
Kurde, ale tu jest i Gierek, uważaj.
Nie kurwa, Pixel, nie wybaczyć tego.
Boże, jaki to jest dobry mecz.
Pixel, a ty już chciałeś na Mazury jechać.
Mazury welcome.
Nie jedziesz. Chciałeś jechać, to już chyba nie pojedziesz.
Oficjalnie jest to powiedziane na YouTubie.
Raczej nie.
Tylko nie mówcie gdzie, bo jeszcze się typa
Ale ciężkie uszkodzenie. Poszło. Woo!
Dobra, jazda, może się uda.
Zniszczenie pojazdu, tak! To jest po prostu, ja nie wiem, poprzedni film chciałem nazwać najlepszy mecz.
Rozwal go.
To nie wiem, jak nazwać ten.
Lepszy z najlepszych.
Rojo, 18 metrów od ciebie podniesie? No dobra.
Jasne, jasne.
Sorry, Kent.
Uważaj, po prawej masz...
Nieważne, żyjesz.
Ole zemsta. Pixel dostał bagnetem chyba.
Przecież to nie Pixel.
Woohoo!
O Jezu!
Dobra, lecę.
A tam w bunkrze pełno typa, mi bagnet się nie załadował. Dobra.
Dobra, weszło.
A to konkretnie.
Dzięki mamuter.
Słuchajcie, tam jest... W bunkrze jest trzech typa, którzy kampią i bronią tego celu, a my nie zajmujemy żadnego punktu. Sterowiec niech leci na C najlepiej, o.
Mamy...
Nie wiem, kto jest sterowcem. Pierwsze pytanie.
Nie, granat, kurde, ja chcę ratować, no, wstawaj.
No i co? I co F665? Leżysz!
Kurwa, Murzyn, co to miało być?
Smoke, jeszcze jeden w bunkrze.
Resurrection.
Dwóch w bunkrze.
Wow. Smoke, może ci jakimś cudem uda?
Nice, mamy bunkier. Mamy bunkier.
O, nie, nie.
No.
To było piękne.
Smoke, no nie wierzę. Smoke, tych mistrzu!
Smoke, ty czarny medyku.
Kurwa, nie wiem, co tu się dzieje, ja biegam i strzelam tą
Czarny medyk, no.
Dawać mi ich teraz, to ja mogę.
strzykawką, co skorpion
Dawać
I bardzo
leci.
ich, kurde.
dobrze,
Bija jeszcze jeden!
Dawać ich, kurde.
leczysz kogo się da, no.
Tuwać ich dupy.
Bimbo, o, uwaga!
Ale ktoś mi niedźwiedzia zrobił.
A najgorsze jest to, że ja widzę gościa z tym The Shielders i myślę, że to nasz, a to wróg, kurde, mnie to myli czasem.
Nice, pięknie, Grimbo. Nie, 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 nie patrz nigdy po tym, bo to może się...
No to nie patrz.
Wiem, już wiem, no ale...
To teraz jest po prostu wojna.
Dobra, ładny mecz.
Ja jestem naiwny także, wiesz.
No, na naiwność bierzecie Roja. Batony.
Lepiej być naiwnym niż nie ufać nikomu.
Sobie. Czasami się przydaje i to, i to.
Właśnie. Bo życie to sztuka wyborów.
Bez kitu, nie.
Boże.
Wybieram dostać wpierdol.
Hashtag seria Mass Effect.
My tu mamy od życia odpoczywać, a nie uczyć.
Ej, dobra, meczyk na styk, nie? Gdyby sterowiec był lepszy, to by się udało.
Sterowiec, przez ciebie przegraliśmy.
Nie, ty waflu, ty kurde, ty, kurwa, ty! Ja się dowiem, kto prowadził.
A blu blu blu.
Guys należy do ekipy, już nie należy należał.
Bulbultone.
Ogoniasty!
GG.
No niestety, ale okej, jedno wygraliśmy, drugie
Dobra, GG, ale było na styk.
Zajebisty meczyk.
przegraliśmy, ale i tak zajebiste meczyki.
Salonowy, salonowy.
Są tyle G, po prostu ile się zmieści, nie?
Blitzkrieg?
Tak.
Blitzkrieg.
Drunk Screen.
Lubię.
Kurde, ja bym zagrał miałem. No dobra.
Tego nie
A my
Misklik.
graliśmy.
tego nie było.
No.
Nie było, nie było.
Dziękujemy ślicznie. Pozdrawiamy serdecznie, moi drodzy.
No.
Do następnego, ale nie, zobaczmy sobie jeszcze. Bo ja tu pochacharzyłem.
Ale bardzo fajny meczyk, nie? Mimo że przegrana, ale...
Ta przyjemny.
Był tak śmieszny, stary.
Tak, i tak ładnie było, no.
Ale się przynajmniej zemściłem na wszystkich, którzy mnie zjechali. To było dobre.
Barak, wiesz czemu mówię, że przyjemny? Bo jestem dosyć wysoko w tabeli, ja to się nie zdarza.
<laughs>
20 FPS-ów szacuję.
<laughs> Tak.
Szanuję.
A zwiadowców, tak?
Szacuję.
Obrońca flag znowu.
Jakim cudem? <laughs> Skoro grałem z supportem. Dobra.
A z medyków.
A się tak dobrze grało.
Damn! No.
No ci powiem, Murzyn forma.
Bo forma bez kitu.
No.
Czas na Esla WF-a.
Trzecie miejsce, ładnie.
Czas na Esla.
Czas na Esla.
Jedziemy Esla w B.
A Barak to by się nie nudzi na tym podium, po prostu to jest
Ja po prostu biegam z automatiko, nie?
Nie no, Barak to...
jakieś chore gówno po prostu, wiesz.
Ja bym proponował R6 następnym razem.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy. Trzymajcie się, dzięki The Shielders, hej,
Yeah.
Ark.
hej.
Arka.
Nar.